Witam serdecznie, z tej strony mówi Olaf. Proszę o wybaczenie, bo to jest audycja robiona ekstremalnie na szybkiego, bo za kilka minut muszę po prostu wyjść. Bardzo Was za to przepraszam. Ale dzwonił do mnie Paweł i zauważył ciekawą korelację i stwierdziliśmy, że nagramy wspólnie audycję. Dawno nie było wspólnych audycji z Pawłem, więc w najbliższych dniach mam nadzieję, że uda się to zrealizować. Najprawdopodobniej audycja pojawi się nie na tym kanale, tylko na kanale Olaf Jasnowidz, na tym kanale, który ma ponad sto tysięcy subskrybentów i mniej więcej od tego czasu będę już publikował tylko na tamtym kanale, albo głównie na tamtym kanale, więc przypominam, że przenosimy się wszyscy na tamten kanał. A Paweł dzwonił właśnie z taką informacją, że tydzień temu zrobiłem filmik short, to jest istotne, bo wielu ludzi tego nie znalazło. Tu jest strona główna, tu są przekazy na żywo, a tutaj są filmy short. I ten ostatni film short, co ma siedemset wyświetleń, to nawet widać, że tam jest napisane, tam S M S właśnie, że wulkany nie, będzie trzęsienie, wielkie trzęsienie. No i z taką właśnie informacją Paweł dzwonił, że ledwo tydzień temu dałem to poczucie z tym trzęsieniem, bo my tak sobie rozmawiamy czasem właśnie o tych asteroidach, o tych wulkanach, o trzęsieniach ziemi i akurat po rozmowie z nim w nocy obudziłem się i miałem takie natchnienie, że, że wulkany nie, asteroida też na razie nie, ale że trzęsienie, bo że wielkie trzęsienia, ja tak napisałem gdzieś w środku nocy zespany tego S M S a i też jakby z taką sugestią, że to będzie tyczyło się wielu, wielu krajów na całej ziemi, czyli bo ja tam nawet napisałem coś takiego, że prawie każdy ka-, kraj legnie, ale Polskę jakoś ominie przez jakąś anomalię. Ja osobiście myślałem, że może chodzi, że to jest tylko może symbol, może to jest taka metafora, może bardziej chodzi o, o ten kraj gospodarczy, ale niewykluczone, że chodzi i o jedno, i o drugie. Ale ciekawe jest to, że po tym trzęsieniu w Turcji była mniej więcej cisza, to się trochę uspokoiło, było trochę tych wstrząsów wtórnych, ale generalnie się uspokoiło. A teraz w ciągu ostatniego tygodnia Paweł mówi, że były trzy trzęsienia ziemi, tam jakaś Ameryka Południowa, jakieś inne obszary i teraz z kolei ogromne trzęsienia ziemi odczuwalne na, w większości Azji albo w dużej części Azji. Tak, tam piszą, że to dotyka tam jakiś obszar, gdzie prawie trzysta milionów ludzi żyje i po prostu dużo krajów, tam gdzieś Pakistan, Afganistan, Indie, to są bardzo zaludnione tereny. No i tyle. To taka ciekawostka właśnie, że akurat tydzień temu było poczucie właśnie z tym trzęsieniem ziemi i ledwo, ledwo dałem ten film short z tym trzęsieniem ziemi, to od razu, od tego czasu, to było około tydzień temu, to dosłownie następnego dnia, jak, jak w nocy napisałem tego S M S-a, o pierwszej dziesięć w nocy, to już jakby następnego dnia były właśnie te trzęsienia ziemi i przez kilka następnych dni, aż do dzisiaj te trzęsienia ziemi występowały, że nastąpiła taka niesamowita korelacja, że przez te tygodnie od Turcji to się uspokoiło i ledwo on ze mną rozmawiał, od razu miałem poczucie w nocy jakby wybudzony, trzęsienie wielkie i od razu w jednym kontynencie, w drugim kontynencie, w trzecim jakby i dużo tych trzęsień ziemi. I też ciekawe, Paweł zauważył, że nie było mowy o wulkanach, tak? Bo my, bo my rozmawialiśmy i o wulkanach, o tym wszystkim i dlatego ten S M S jest tak skonstruowany, dlatego on jest tak napisany właśnie, że wulkany nie, ale trzęsienie, nie? Bo to było jakby, to było takie jakby po tej rozmowie z Pawłem jakby nastąpiły te poczucie jakby w kontekście tej rozmowy, tak? Czyli że czy asteroida, tak? Czy, czy, czy wulkany, tak? No to, to nie, to wulkany też nie, ale trzęsienie, trzęsienie. I zaraz po tym S M S-ie trzęsienia ziemi, niesamowita korelacja, niesamowite poczucie, które od razu się spełniło. Co ciekawe, wiecie dobrze, że ja jestem zniechęcony do tych poczuć i, i jakoś nawet ich nie publikuję, ale akurat jakby zrządzenie losu, jakby jak gdzieś tam <laughs> gdzieś ta wola boska, czy Pan Bóg w niebie gdzieś jakoś tak pokierował, że mimo wszystko to poczucie jakby pokazałem, mimo że jest wiele więcej tych poczuć, jakby ja ich tam nie pokazuję po prostu, bo jestem zniechęcony, jakiś tak zniesmaczony tym wszystkim, to, to akurat to pokazałem i akurat następnego dnia poszły te trzęsienia ziemi. Nie, no niesamowity zbieg okoliczności, w ogóle ja nie wiem, no, że, że mimo że ukrywam te poczucia, mimo że ich nie pokazuję, to, to gdzieś tam jakieś co dziesiąte pokażę, to, to, to się spełniło, ale to też mnie zaciekawiło, że, że ono się spełniło od razu, czyli że nie pokazuję takich poczuć tam, że tam za ileś miesięcy coś będzie, tak, bo jak je pokażę, to zaraz ktoś się skopiuje po prostu, tak, jeden czy drugi Goliat zaraz się skopiuje, więc, więc ja je ukrywam i ten, i po prostu jest coś takiego, że ten, nie, że, że ukrywam je, a Pan Bóg jakby i tak pokierował, że, że i tak pokazałem i ono się spełniło, ale jeszcze w taki sposób, że ciężko jest je skopiować, bo ja je po prostu w nocy napisałem es em es-a, zaraz zrobiłem film i ono się zaraz wypełniło, nie? Więc ci ludzie, którzy podglądają mój kanał, tak, i przekazują te przepowiednie, czy Krzysztofowi Jackowskiemu z Człuchowa, czy, czy jakimś tam innym przepowiadaczom, widzącym, czy niedowidzącym, czy niewidzącym, to, to po prostu oni nie byli w stanie tak szybko te, to, tego skopiować, tak szybko gdzieś wysłać i ci, którzy ewentualnie kopiują te przepowiednie, nie byli w stanie tak szybko ich upublicznić, bo one ledwo zostały napisane, ledwo upublicznione, to od razu się spełniło. I to piękne jest i za to dziękuję Panu Bogu, że, że w taki sposób, nawet w taki sposób pokazał, że istnieją takie rzeczy i żeby się nie poddawać i, i że po prostu kiedyś Goliat padnie, Dawid zwycięży i Jezus Chrystus wróci na ziemię. Pozdrawiam, z Panem Bogiem, cześć!